Były to 28. sztafety olimpijskie. Polegają one na tym, że biegamy na czterech dystansach, na 400 metrów, 200, 100 i 100. Dzieci od klasy czwartej do klasy ósmej wystawiają sztafety czteroosobowe i walczą ze sobą. Także to jest idea właśnie sztafet. To jest taka najfajniejsza impreza na koniec roku. Jest to podsumowanie szkolnej rywalizacji przez cały rok szkolny. Wspomnę, że inicjatorem jest pan Piotr Taube, który jest nauczycielem WF-u w Szkole Podstawowej nr 1. Jest on również trenerem lekkiej atletyki. To on pierwszy 28 lat temu zainicjował tą imprezę.
Z ogromną przewagą. I trwa walka o drugie i trzecie miejsce.
W zawodach uczestniczyło rekordowo uczniowie wszystkich rumskich szkół. Każda szkoła wystawiała swoje reprezentacje. Każda szkoła miała 5 sztafet wystawionych zarówno damskich, jak i męskich. Także w tym roku naprawdę było nas najwięcej od wszystkich lat. Także cieszymy się, że ten sport w Rumi się rozwija i coraz więcej uczestników jest.
Niesamowita prędkość, brawo! Walka o drugie miejsce. Brawo, brawo! Piąty, szósty, siódmy, ósmy, brawo! I pierwsze miejsce z ogromną przewagą Szkoła Podstawowa numer 8. Ogromne brawa! Brawo! Najszybsi, najszybsi chłopcy w Rumi.
Dla pierwszych trzech miejsc uczestników biegu były nagrody ufundowane przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Były to super medale oraz dyplomy, ale dzisiaj nagradzaliśmy również na koniec roku medalistów wojewódzkich Igrzysk Młodzieży Szkolnej i dzieci, tych, którzy zajęli pierwsze, drugie i trzecie miejsca i były to już takie nagrody i pieniężne, i rzeczowe, także naprawdę myślę, że takie cenne, że dzieci zostały fajnie nagrodzone za swój trud włożony w całym roku szkolnym.
Mi miło, że mogę zakończyć te moje ostatnie sztafety olimpijskie o Puchar Dyrektora MOSiR-u Rumia. Życzę Wam wiele sukcesów sportowych. Będę trzymała kciuki. Niech Rumia będzie sportowa, jak zawsze mówię, i sportem stoi.
Ogromne brawa dla pani dyrektor. Jeszcze raz dziękujemy serdecznie za tyle lat prowadzenia sztafet olimpijskich w Rumi i za prowadzenie całego rumskiego sportu. Bardzo Ci, Elu, dziękujemy.
Zasubskrybuj TV Rumia już teraz, aby być na bieżąco.